Zabawił. O, zasady i czekaj, ja przeczytam zasady ci, bo ty nie umiesz. Using OP weapons, like crowbar, you know? Czekaj, czekaj. O kurwo, no. Ej, ty sferu.
No kurwo.
Zdychaj, kurwo.
No ty szmato, no przecież gramy horror mapy, masz się wczuć.
O chuj. Jebany Shrek, kurwa.
No nie, no na chuj we mnie strzelasz, frajerze jebany.
Bo jestem Niemcem, kurwa, skaszowali mam bifa. Dobra, musimy crowbar, musimy mieć łom, pamiętaj. Coś tu odjebał. Czemu jest, kurwa, jakiś purple guy jebany? Ty kurwo! Zostaw mnie. Co to kurwa?
<laughs> Wybuchłem.
Gdzie ja jestem?
<laughs> Gdzie ja jestem?
Łoiska, kamień co...
Dobra, teraz się wczuwamy.
Wstrzymałem się, czekaj. Wejdź do pokoju. Nie, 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 zgaś światło, musi być ciemno. Sferu, chodź tutaj do pokoju, chodź, chodź, budzimy się na jednym łóżku.
Ale dzwoni ktoś. Ruchamy się?
Budzimy się, kurwa, na jednym łóżku. Johnny Pork dzwonił.
Kirk, ja się boję!
Rozumiesz to?
Kirk, ja się boję!
Czekaj, czekaj. Ogrzeję cię.
Debilu.
<laughs> Jestem Charlie Kirk.
Hej, Charlie Kirk, myślałem, że nie żyjesz.
O kurwa, patrz, rower możemy ukraść.
Stary, ale kurwa modele 3D.
Zabieramy go. Modele kurwa fiolet. Purple Guyem jesteśmy, kurwa. Zostaw to.
Moja babcia jest trochę różowa. I gdzie mój kurwa ten? Gdzie ktoś dzwoni?
Ej, może my jesteśmy bezdomni. Ja nie może tego otworzyć. Mam buta. O kurwa.
Hello, my grandson, it's me, your grandpa. Hi, grandpa, I love you so much. I miss you so much. Don't you want to visit me right now? Okay, grandpa, I will visit you right now at 1:27 a.m. Oh, my grandson, I will wait for you. Sample text.
Co?
<laughs> Sample text.
Co? Czekaj, gdzie mieszka ta kurwa? Bo czekaj, jestem kurierem, paczuszkę dostarczę. Nie, ty kurwa, tutaj, tam się otworzyły drzwi. A tu nie ma kurwa klamki.
Dobra, jedziemy.
Dobrze, o chuj, ale...
Ja pierdolę.
Jedziemy.
Ej, no kurwo, zajebałeś mi auto.
Ale kurwa dom, obróć się, zobacz, zobacz jaki dom. Zobacz. Czekaj, czekaj. Można klapy tu stawiać?
Tak wygląda mój dom?
No to nas nasz dom. Mam tutaj krzesło.
Kurwa, jebany debilu.
No kurwa, zostaw mnie cwelu.
Jak on jest niby nieskończony, jak po jednym się skończył? Nie, zaraz mnie wkurwiłeś.
Bo to wiesz kurwa. Tak, nie, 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 ja coś robię ważnego. Ty kurwo żydowska. Kurwa, zajebałeś babkę. Czekaj chwilę, o. Bo ci atomówkę zaraz w dupę wpierdolę.
Sane, żebyś nie!
Dzięki.
Zaraz mnie wkurwiłeś, frajerze jebany.
Siadaj.
Gdzie?
Tu.
O chuj. Jebany kurwa Shrek. No ty kurwa wyjebałeś tego! Silnik od osioka.
Silnik od esioka.
O chuj.
O, wstał! Ale kurwa, perfekcyjnie!
Ale wstał, stary wstał.
Stary wstał, stary wstał.
Dobra, i gdzie jest kurwa ten? Ej kurwa, bo fotel spierdolił. Nie, no dobra, jedziemy do babki, chodź. A nie, tu jest fotel. Do fotela kurwa siadaj.
No.
I gdzie jest kurwa ta babka?
Przed nami chyba.
Dobra, kurwa. Coś się zepsuło.
Co ja widzę?
Co? Czemu ty kurwa tańczysz?
Kurwa, ja nie wiem, co się spierdala. Ja nie wiem w jakim...
O kurwa.
Ja nie wiem, w którym stadium ja jestem, kurwa. Chyba najebanie alkoholem.
Czekaj kurwa.
Ja widzę krzesło tylko.
Ty krzesło widzisz?
No.
Dobra, idziemy do O kurwa, tu się nie jedzie do
Powiedz, jak będziemy na miejscu, tata.
Czekaj, już trochę. Kurwa, a to nie w tą stronę chyba, wiesz?
Kurwa, ja tam szybciej na pieszo pójdę.
A to nie w tą stronę jechaliśmy. O kurwa.
Ale ja się czuję jak w jakimś kurwa cyberpunku, jak są takie grafiki.
Chodź, nie, chodź tutaj, chodź kurwa. Cyberpunk, chodź.
Tu jest nasz dziadek.
Tu jest nasza babka, babka kamień.
Babka kamień, babka kamień.
Pamiętaj, jak w Outlaście, jak w Outlaście.
Man, I miss my grandpa.
Chapter pierwszy, o kurwa. Babka przyprowadziła ciasteczka.
Ty wszystko...
Idziemy na pięści ich napierdalać.
A...
Bo pięści nie działają.
Czekaj, bo ta broń jest chujowa. Ej, kurwa, <laughs> mam 6 FPS-ów.
<laughs> On 2 FPS, no. O! O kurwa, jakaś atomówka się włączyła.
Kurwa. Ja pierdolę.
Ja jestem.
Walka jest.
I tak biało się zrobiło na ekranie.
Gdzie ty jesteś? Już się skończyło.
O kurwa, czy bo coś biało jest.
Czemu ja jakąś muzykę słyszę?
Jaką kurwa muzykę? No jestem, cześć.
Słyszysz? Ja słyszę z Dooma.
O patrz kurwa, babka tutaj jest. Tu.
Babka kamień, babka kamień.
<laughs> O kurwa, muzyczka z Dooma. O kurwa, zobacz. Będziemy babkę napierdalać, jak w Doomie.
Ej, zobacz do góry! O kurwa!
O babka kurwa.
Jaka babka?
A to szkło.
Debilu, tu jest szyba. Dobra, poczekaj, muzyka do walki, to ja wezmę jakąś broń zajebistą.
No szkło jest kurwa. Ej, włączyłeś jakieś kurwa zielone gówno tutaj, jakiś kutas zielony tu jest.
To jest bridge.
Kurwa. Ty, Azgor, uspokój się.
Nie, daj, to zajebista broń. Dobra, chodź. Weź ty swoją broń, ja swoją. Okej.
Dobra. O chuj.
Co czego ty wybuchłeś?
<laughs>
Eksplodował.
Harry Potter, o kurwa, jakaś kuchnia, babcia kocha 500 metrów kwadratowych.
To nie kocha. A mi wkurwia ta piosenka, jej nie chcę. O, o!
Z jakiejś konsoli. No stop sam sobie.
Mam 30 FPS-ów. Okej, dobra.
To jest kurwa bardziej Roblox map niż kurwa, oła, niż kurwa horror.
I don't want to touch.
Babcia nie chce o tym gadać. A co to jest? O kurwa, coś ty kurwa włączył?
No kurwa, wszystko płonie, mam 20 FPS-ów.
Dobra, chodźmy dalej, chodźmy dalej.
A gdzie jest dalej?
O, co tu się odjebało? Tu. A ty nic nie widzisz? Ty kurwa żydowska.
Ciekawe, jakby ktoś tego miał kurwa uniknąć. Ja no znam jakiś jumpscreen.
Kirk nie uniknął niestety. Cześć, jestem Charlie Kirk.
Ręką chuja nie oszukasz. Dobra, wezmę jakąś mniej OP broń.
O, patrz kurwa. Radio. Ale to było straszne.
Co to Co to?
Zesrałem się.
Wypierdalaj, frajerze.
O! O nie!
No kurwa, ja...
Myszka Miki.
Wypierdalaj! Miki, kręć dupą jak Miki, Miki.
Ej, patrz kurwa, babka tutaj z dziadkiem. O, i wnuczek. O kurwa. Ale są strzała. Taką prosto szyję.
Przepraszam. Przepraszam, Potusiu.
O ty kurwo no.
Ej! Ej!
To on był, to on był.
Wypierdalaj! W plecy mnie strzelasz! Wykurwiaj!
Kurwa. O cześć.
No kurwa mać. No chwila powagi, no kurwa, stary.
To musiał być kurwa. No to powaga, powaga. Teraz przechodzimy do spokojnie do tego.
Dobrze.
O nie! Babka nas zamknęła w piwnicy. A ty co się kurwa tepasz? To w piwnicy jesteś. W piwnicy perły nie działają, gościu.
Sperma nie działa.
No nie działa.
No nie da się tam, no nie działa na ścianę.
Babko, tutaj musimy iść, gościu. Tu szczury są. Czemu babka ma kurwa więzienie w kuchni?
<laughs> Nie wiem, właśnie się spierdala. Babka, babka.
Idziemy tu, do babki, chodź, chodź, chodź. Bardziej. O patrz kurwa, tu masz te Hollow Knight, kurwa. Widzisz?
Boring.
Tego jest Hollow Knight zrobiony. Z cegłówek.
Dokładnie. Zróbmy kurwa Hollow Knighta.
Hollow Knighta?
Tak.
Dobra, kurwa, zabij mnie.
Co?
Zabij mnie. Jestem teraz...
No kurwa, Hornetka.
Jestem Silksong! Jestem Silksong.
I siema Silksong. Co tam u brata? O kurwa, chyba się pociął.
Wypierdalaj. <laughs> A A nie, bo ty jesteś Charlie Kirk, no w sumie.
Ona też się kurwa tnie jak brat.
To jest podróż tego. Silksong i Charlie Kirk.
Czekaj, czekaj.
O kurwa, widzę jej dupkę!
City Folk.
To ona?
Masz patelnią, kurwo.
Ej no kurwo, nie rób tego.
Patelnią.
Uspokój się.
Patelnią, kurwo. Pokorny bądź. No co ty przyszedł?
Dobra, to chapter 2 zagramy z konewką.
A dobra, rozumiem.
Are you sure about that?
Mission! Go near get! Wait! Where is my grandma? Wasn't she supposed to be, kurwa, the original mom?
Została zastrzelona, kurwa, w szyję.
Tu robimy RP.
Musimy się wczuć, kurwa, w klimat.
Właśnie. Czy ty kurwa mnie napierdalasz? Co się dzieje?
O ja.
Jakie auto? Co tu auto robi?
William.
Czekaj chwilę.
Nie masz prawa jazdy, debilu. Co się dzieje? W czym ja jestem?
Ty kurwo.
Co nas napierdala? A tam!
To oni napierdalają. Kasuj to auto.
Dawaj zrobimy ten, to kurwa, co? To jest niewidzialna ściana! Jak mogę przejść?
Co to jest?
Jak mogę...
Jeb.
Strzelam, kurwa, do nazistów.
No.
To nie ma żadnego śmiania się, ani spawnowania żadnych propów. Kumasz?
No. Co ty kurwa? A my po babkę mamy iść. Gościu.
No nie tu?
A to nie ma być kurwa horror map, a nie jakiś kurwa action map?
No to jest horror, ja się boję, ja mam gacie zesrane.
O chuj, zajebałeś mnie cfelu.
<laughs> Misklik. Przepraszam, Hornet jest zbyt potężna. O, o! Znalazłem drzwi.
Myślałem. O kurwa, spadłem.
O kurwa! I co?
Wyjebało serwer.
Tell me sweet little lies. Tell me lies. Tell me, tell me lies. Oh no, no, you can't disguise.